Siemano, cześć i czołem, z tej strony Craft i jest ze mną gościnnie Drozduś, tam jak wolisz, Dros, obojętnie.
Drozduś.
Zagramy sobie Slendera, takie jakby y, drugie zmaganie, o kurde, coś się zwinęło, nieważne. Drugie zmaganie ze Slenderem, tak, na pewno,
Celem misji jest zebranie ośmiu kartek.
tak, nawet więcej. Ośmiu jak...
O ile damy radę, nawet pięć, ale dobra.
Czekaj, to nie tam, ja chcę iść najpierw do tego drzewka, ale nie wiem, czy ono jest tam.
Ono jest tam, no, no, no.
Bo albo najpierw do kibli, jak wolisz.
W kibli najle- w kiblach najlepiej, na, najlepiej.
Ale dobra, nie, bo w kiblach jest strasznie, to najlepiej, żeby tamten...
Ale najlepiej na początku.
To chyba lepiej, żeby było strasznie w kiblach. Zmieniamy się tu dwie kartki? To będzie odpowiednie.
Dobra.
Kible możemy zostawić na ostatnie.
Dobra.
A tak to wszystkie inne lokacje. Sorry, że nie było tak długo odcinka, ale były święta. Ja w święta nie miałem zamiaru nagrywać, gdyż... Gdyż mam święta.
Odpoczywać chcieliśmy.
Nie zło... Próbowałem nagrać filmik ze złożeniem życzeń, ale stwierdziłem, że e, sami sobie złożycie życzenia. <laughs> Nie no, po, po prostu jakoś tak wyszło, że nie złożyłem. Ale myślę, że nikt na tym jakoś nie ucierpiał.
Aha, w skrzynce sprawdzałem i widziałem, że yy, osoby, które wygrały, podziękowały za gry.
No, no to fajnie, to nie, ja nie sprawdzałem.
Nie, bo nie, jakoś tak po prostu ja czasem sprawdzam i
Drozda, Drozda czasem sprawdza nasze skrzyneczki. Jest takim jakby pomagierem, to złe słowo. Tak po prostu czasem pomaga ogarnąć to wszystko. Jest nas na razie mało, więc się boję, co będzie, jak nas przybędzie.
<laughs>
<laughs> I tak. Jak myślicie, że jakoś będzie, to nie będzie. <laughs> Ja oglądałeś to... O, jest autko, czas tam pobiec. Bum, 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 bum.
nie lubię tego bicia serca, tak podkręca atmosferę.
No, to głupio, nie?
Ja cię zabiję, jak nie będzie kartka.
Jak będzie tutaj kartka, to się będę cieszył, że już dalej nie muszę iść. Bo y, jeśli ja już znajdę tutaj kartkę, to nareszcie będzie grał Drozda. Gdyż ja nie jestem w stanie.
Mm, nie ma Slendera? Nie, to idziemy stąd. Na inną lokację jakąś.
Zawsze jak zobaczysz tego Slendera, to od razu się go boisz.
Czemu?
Nie wiem dlaczego, ja się go boję.
Nie, no on jest jakiś... Nie wiem. Najgorzej jest tak, jak nagle wyskoczy. To w pierwszym odcinku, ale nam spadły cztery F P S-y. A właśnie, nie wiem czy... Czy zauważyliście, że w pierwszym odcinku tak jakby głos nie szedł równo z wideo, a to było spowodowane... Aj, to długo by tłumaczyć. Mieliśmy opóźnienie, tak w skrócie, mieliśmy opóźnienie w nagrywaniu dźwięku. Prze... Aj, taki mikrofon Mucius ma, <clears throat> który tak jakby przetwarza dźwięk tam chyba po sekundzie, czy po czymś, po jakimś tam okresie czasu, nie wiem jak to jest dokładnie. I tak się po prostu zepsuło. No tak. Był przez wrzucony na mój kanał poradnik, ale go usunąłem, gdyż uważam, że był źle nagrany. Nagram go jeszcze raz dzisiaj. Nie wiem kiedy wrzucę, więc jak mówię dzisiaj, to nie znaczy, że w ten sam dzień co ten filmik. Więc yy, tak, no to chyba tyle. Zaraz sprawdzę, która godzina. Pierwsza trzydzieści.
No.
Dość późno, ale
A deszcz pada?
chyba, chyba tak.
No, to deszcz zaczyna. Kurde.
Nie lubię deszczu.
Też mi deszcz. Chociaż deszcz jest na spoko.
Najśmieszniejsze jest to, że jest kwiecień i jest śnieg.
No właśnie.
To jest też najbardziej wkurzające. Nienawidzę śniegu. Zimy nie powinno w ogóle być w Polsce. Zima może być w górach. Dobra, niech...
W Polsce najlepiej cały czas lato.
No dokładnie. Żeby było cieplutko. Zaraz mam iść. Gdzie jest ta droga? O, muszę odnaleźć drogę. Ja chcę iść zgodnie z drogą. Chyba tutaj. Tak mi się zdaje, że to jest droga przynajmniej. Nie jestem w stu procentach pewien. Ale na razie takiego Slendera nie ma. Właśnie dopiero pierwsza kartka, ale lipa. Mógłby już po pierwszy raz się pojawić. Hmm, wytrzę cię ekranie. No właśnie. Jeśli możecie, to bardzo bym was poprosił o skomentowanie filmu, czy chcielibyście, bo ogólnie mieliśmy nagrywać Lola też. Ale jeśli nie będziecie chcieli oglądać go, to uważam, że nie ma potrzeby.
Powiedzcie po prostu najbardziej, napiszcie, co chcecie, żeby nagrywać.
O właśnie, właśnie. Napiszcie.
Jest dużo, jest dużo fajnych gier, mo może na przykład Fallout to trójka, to nie jest, nie jest za droga gra, a po prostu jest dużo możliwości, fajna grafika i po prostu też fajnie się nagrywa taką grę.
Tak. Nagram też fajną taką dość grę. Pewnie ma mało.
<laughs> Można, można by spróbować G T A nagrać.
Nie, bez przesady, nie lubię G T A. G T A jest fajne, żeby sobie samemu pograć, ale jak mam, jak miałbym u kogoś oglądać G T A, to bez przesady. G T A jest grą, którą... Yy, dobra, robię specjalnie dla ciebie te łazienki, żebyś ty się później nie musiał w nich ten...
Przez nie chodzić, bo wiem, że ich nie lubisz.
Ja w ogóle Slendera nie lubię. Jak był u mnie Mucius, graliśmy taką wersję Slendera.
Yy, hospice, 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 nie wiem jak się nazywa.
To... Nie, nie, graliśmy, że takiego była... Taka było, że ten, że chodziliśmy Mikołaj, że chodziliśmy, że chodziliśmy
No, teraz ty Drozda. Mam ci stąd wyjść?
i no, i zbieraliśmy kartki, yy, zbieraliśmy prezenty, a jak szedł, to Mikołaj nas straszył i śnieg padał i była me, melodyjka świąteczna.
Tam się wychodzi?
Tam.
Tak. To ja pójdę tak, żeby ci nie oglądać dalej w te łazienki.
Ło.
Łofuck, Slender. Aj, gaś latarkę i biec w drugą stronę. Tak mnie uczył mucius. Jest git. Chcesz grać?
No, mogę pograć trochę.
To pograj. Ja się napiję. Tu masz tutaj myszkę, a ja się w tym czasie napiję. Tak, reklama. Na szczęście nie mam kamerki, to mnie o prawa autorskie nie pozwą.
No, no. Ale w sumie jak, jak już tak bardziej, jak już tak lepiej, że będzie wam ten szło, to możecie kupić jakiś ten, mikrofon.
O, tu jest tunel. To fajnie.
Nie, tunel jest najgorszy, stary.
To ja mogę iść do tunelu. Wchodź do niego. To tu masz wejście do tunelu.
Dobra, wejdę, tylko myślę... A, myślałem, że to stronę.
Ej, prawo, bo się zgubiłeś.
Czekaj no.
Prawo. Gdzie jest tunel? Dawaj.
Zniknął.
A, tutaj, dobra. I ja mogę sterować myszką tylko W A S D, tak będzie sprawiedliwie. Jak będzie Slender, to uciekaj, a nie się bój.
Dobra. A czym się gasi światło?
Ja zgaszę światło. O, jest tam kartka, idź. I po prostu wtedy gasimy światło i od razu biegniemy do przodu jak najdalej. Shiftem się biega. Czekaj, no dawaj teraz, chwila, chwila, chwila. Biegnij do przodu. Biegnij, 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 biegnij.
Gaś to światło!
I jeszcze chwilę musimy bez światła.
Ale był, był obok.
Biegaj, biegaj jeszcze chwilę. Dobra, już bez shifta chodź. Idź dalej.
Stary, trzy kartki to koks, nie?
My uzbieraliśmy trwa, cztery w poprzednim odcinku. Ale trzy kartki to już się wtedy zaczyna robić strasznie, muszę przyznać. Slender nie jest moją ulubioną grą, ale nagrywam ją dlatego, że to musi śmiesznie wyglądać.
Moją też. Ale ten, mogra, można by nagrać koda czwórkę.
No, nie mam koda czwórki, mam tylko szóstkę. Taki problem. Można zainstalować, ja nie wiem, czy na tym kompie mi pójdzie, bo na tym...
Nie no, jak u mnie na kompie poszło.
Na tym kompie słabo chodził kod, z tego co pamiętam. Tam idziemy. Trzeba będzie iść do tych takich beczek, czy jak to tam jest.
Do, do drzewa idziemy.
W drzewie już byliśmy.
Nie byliśmy w drzewie.
Zebraliśmy kartkę z drzewa.
Pierwsza była przecież w tym.
Na drzewie.
Tak?
Mhm. Pamiętam, bo ja ją zbierałem. Żeby przetrzeć monitor.
Masz kurz na monitorze, który wygląda jak ta siatka.
<laughs> No właśnie wiem, czasem się gubię. Czy tam jest? Może jakaś karteczka? Tam jest chyba kartka. Idź w lewo kawałek. Jest kartka.
LOL! Biegnij do niej.
To ty biegnij, no. Później gasimy światło, odwracamy się i od razu biegniemy. Dawaj, biegniemy. I w lewo pobiegniemy.
Gaś światło.
Czekaj, jeszcze nie, najpierw ją trzeba zobaczyć.
Biegniemy. Dawaj, trzymaj to, bo trzymaj te W S D. Biegnij byle gdzie, grunt, żeby jak najdalej od tego miejsca. Przepraszamy za chwilę brak światła, ale taka po prostu jest taktyka, żeby Slendera nie spotkać.
No właśnie, taka tak.
Tu jest światło, dobra, to zapalamy. Idź normalnie. Jak się wtedy nie wiem, czy wiecie, jak się wtedy Slendera nie spotyka. Jak się, sle... jak się zgasi światło...
Żebyś nie kraczył, bo zaraz go spotkamy na...
Boże! O!
Ja pierniczę! <laughs>
<laughs> No dobra, to chyba będzie tyle z dzisiaj.
No, no. To już chyba będzie koniec dzisiejszego dnia, bo ja zaraz nie wytrzymam. <laughs> Jak nam... Mówię, żebyś nie kraczył, bo wyskoczy, a tu jeb!
Dobra, ja... No dobra.
Dobra, to my się już z wami żegnamy.
Jeśli się pod... no, żegnamy się, jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, łapkę, łapkę w dół, a jak chcecie Lola, dokładnie, jeśli chcecie Lola, to po prostu napiszcie w komentarzu.
No właśnie. Dzięki, dzięki za wspólne emocje i w ogóle.
Siemka.
<laughs> Siemka.